Mało teścik, ale trzeba zrobić.
Jesteśmy nad Stawkiem Upiorów. Jest dzisiaj 4 stycznia 2016 roku. Bardzo silny mróz.
O!
I co ciekawe, stawek jest skuty lodem. Natomiast taki ciek wzdłuż torów nie do końca jest zamarznięty. Widać miejsca, gdzie woda nie zamarza. Co pewnie znaczy, że nie jest to woda.
Widać też jakieś dziwne zielono-żółte plamy na wierzchu.
No.
Prawdopodobnie jakichś zanieczyszczeń.
No, albo jakieś gazy się wydobywają z
Po co tu mówisz takim aroganckim głosem?
wyniku jakichś gnilnych procesów, tylko że teraz jest mróz i sądzę, no zagadka. Zagadka do zbadania.
Woda na stawku jest skuta na jakieś 15-20 cm w głąb lodem. Tutaj widać fragmenty zupełnie niezamarzniętej wody. Dziwne. Nawet to, że to ciek nie usprawiedliwia tego faktu, bo prądu nie ma tutaj silnego.
Tu nie ma prądu. Chyba że ktoś przed chwilą szedł i zrobił tu siku, ale nikogo takiego nie widzieliśmy.
Nie było. A poza tym tu...
Czy mocz ma aż takie właściwości rozmrażające?
<laughs>
Poza tym
Dobre pytanie, to jest właśnie zagadka.
Ale ja tu też jestem i zaraz...
Dalszy ciąg zagadki. Popatrzcie, stanąłem tutaj butem i normalnie lód jest cieniutki.
musisz pokazać dla porównania lód na stawku upiorów i na tych ciekach wokół.
Widać jak
Głęboki, bardzo twardy.
jakieś 20